Wstawać, kurwa dziady! Wstawać! Kiczora, dzień pierwszy. Krzychu, co tu się odpierdala?
Wszystko dobrze robią, dobrze jest w porządku, dobry przekaz leci. Musimy się zatroszczyć o podstawowe potrzeby dnia codziennego. Czyli jedziemy po opał, a później jedziemy na rower.
Potem jedziemy na przypał.
Nic nie wiadomo.
Dla nich szosowcy to są przebierańcy i pizdy.
A my to się bawimy generalnie tak samo.
Tak, i tu jeszcze mi się zawsze wydaje, że u nich to bardziej technika, a tu jest, to też jest technika, ale też jest dużo takiej czystej siły.
Jak nie lepiej.
Musisz napierdalać. A jak se zjeżdżasz, no to już głównie technika.
No tak. Krzysiek, jak się bawisz?
Wakacje, każdy żre co chce.
Mamy wakacje jest wysrane. No idźcie w pół.
That's it.
Dobra, niech oni spierdalają. Chłopaki, chodźcie, chodźcie, kurwa. No.
Kurwa. Chyba nie ucieknie jak
Chrystus, trzymaj.
Jakie kurwa zimne. Ty, a dawaj w to szkło od razu.
A jaki no? No od razu do ryja daj.
Co tak spuchy kurwa jak pszczółki?
Pić się chce.
No to będzie mył.
Dobra, w sumie prawda.
Co tam jest?
Wygrał w grę.
A.